Cześć, witam serdecznie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału Czas na Winyl. No i jutro, moi drodzy, kolejne materiały. Jest nas już 62 osoby, a zatem przybywajcie. Mogę tylko powiedzieć jeszcze, że trwają prace nad odzyskaniem poprzedniego kanału, tam gdzie było ponad 1300 osób. Czy to się uda? Nie wiem. W każdym razie nie przejmujmy się tym, co było. Oczywiście odcinki z poprzedniego kanału możecie śmiało oglądać, natomiast subskrybujemy nowy kanał. Zapraszam również do dołączania moich widzów i tylko moich widzów kanału Czas na Winyl do grupy fanów mojego kanału Czas na Winyl, którą utworzyłem na Facebooku. Tam już jest 21 osób i powiem szczerze, że każda osoba, która będzie chciała dołączyć do grupy, będzie weryfikowana w kwestii takiej, bo warunkiem dołączenia do grupy jest subskrypcja mojego kanału Czas na Winyl na YouTube i wtedy jako administrator taką osobę mogę do grupy dołączyć. A zatem przybywajcie. Jutro zapraszam na kolejne odcinki. Dzisiaj również, jak wspominałem w jednym z ostatnich odcinków, mija czwarta rocznica śmierci Andrzeja Adamiaka, lidera zespołu Rezerwat. No i niestety niedługo przypadnie kolejna rocznica śmierci kolejnego muzyka Rezerwatu, który zmarł rok później, a zatem zbliża się wielkimi krokami trzecia rocznica śmierci Zbigniewa Pawła Nikodemskiego, klawiszowca grupy Rezerwat, który w 2005 roku współpracował z wokalistką zespołu Breakout, Mirą Kubasińską, z którą przygotował płytę Miracle. Ale niestety ta płyta nie została ukończona ze względu na to, że Mira Kubasińska odeszła. Blisko wszystko te rocznice, natomiast wolałem mieć to z głowy i przynajmniej do 10 kwietnia omówić osoby, które odchodzą, które odeszły. Natomiast, moi drodzy, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, 11 kwietnia zapraszam Was na live Początkowo na Facebooku. Będzie to live z okazji moich 41. urodzin. Serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz zapraszam do oglądania materiałów moich z tego nowego kanału Czas na Winyl. Możecie oczywiście powracać do poprzednich odcinków, które zrobiłem wcześniej, a jeszcze chcę opublikować swoje archiwum, czyli totalny rarytas dla moich widzów, to znaczy się odcinki z pierwszego kanału Winylowe Opowieści. Było ich 20 i są do tej pory na YouTubie. A ten kanał założyłem w roku 2017 i były to moje totalne początki na YouTubie. Myślę, że będzie to dla Was coś ciekawego. W tej chwili mam problem jeszcze z prowadzeniem live'ów, mimo tego, że 50 subskrypcji przekroczyliśmy. Nie wiem, czy to jest wina telefonu, no bo trzeba przyznać, że ten sprzęt w tym momencie mam dużo gorszy. Spróbuję jeszcze podziałać na tym polu, aby odzyskać hasło do tego kanału właściwego, który tam miał 1359 osób, jak dobrze pamiętam. Ale z drugiej strony, gdyby to się nie udało, to wierzę, że ten kanał również dobije, że tak powiem, subskrypcjami, tak mi się marzy, do poprzednika. Tamte filmy, jak mówię, możecie oglądać, natomiast kwestia jest jedna, subskrybujemy tylko ten kanał. Moje odcinki znajdziecie również na moim profilu na Facebooku. Ja wiem, tam może być mylące, te profile są w tej chwili 4, 3 są nieaktywne, czyli ten czwarty, teraźniejszy, że tak powiem, przez to mogę się komunikować z moimi widzami. Także, moi drodzy, kanały Czas na Winyl są dwa, ze względu na to, że tamten przepadł przez hasło. Ten kanał, również Czas na Winyl, jest jego oczywiście kontynuacją i na niego zapraszam. W tym momencie pojawiła się już możliwość robienia playlist. No i chyba wrócę do tego, od czego w ogóle moje kanały się zaczynały, czyli omówienia mojej całej kolekcji. Są osoby, które subskrybują mój kanał, którzy znają doskonale moją kolekcję, ale u mnie jest tak, że cały czas coś nowego dochodzi, więc myślę, że warto z tą kolekcją się jeszcze raz zapoznać. Szczególnie dla osób, które są nowe.
Także plany na przyszłość są ambitne. Wraca również seria Legendarni Muzycy. Pierwsze 10 odcinków możecie obejrzeć na poprzednim kanale, natomiast tutaj zacznę od odcinka 11. Póki co nie zdradzę, kto będzie bohaterem kolejnego odcinka i wraca również seria techniczna. Na poprzednim kanale jest 16 odcinków. No i ta seria na pewno będzie kontynuowana. Tamtego kanału nie subskrybujemy, subskrybujemy ten, z którego obecnie nadaję Czas na winyl. Jest to kontynuacja poprzednika, nie ma się co załamywać, idziemy dalej. Serdecznie pozdrawiam. Dobranoc.